Czekaj, zrób to jeszcze raz.
Ja być wkurwiony. Chodź, mały.
Lumpaks. No i oczywiście, no żeby nie było, ja jestem kurwa porządny, patrzcie.
Tak, porządny.
O.
Tu temu masz doła, Marcin.
To ja porządny jestem, bo zobaczcie, co piję.
Mhm, tak w pizdu, z taką wkładką.
No. <laughs>
Doła masz Marcin, czy nie?
<laughs> Absolutnie, ja nigdy nie mam doła.
Ja.
Tyle mam doła.
Kurwa, jak ty to robisz, że ty masz, kurwa, taki sp- sposób ucharakteryzowania swojej duszy, kurwa, w takich trudnych okolicznościach? Ja pierdolę.
W jakich okolicznościach? Jest zajebiście, chodzić mogę, mówić mogę, kurwa.
Ja, no właśnie, kurwa.
Żyję, funkcjonuję, rozmawiam, śmieję się. Kurwa, nie jestem kaleką.
No wiem.
To jest kurwa piękne, to jest miłość, rozumiesz?
I po, powiedz to na...
A nie, a nie pieniądze, kurwa, żądza kasy, żądza władzy i żądza tego kurestwa.
Wiem. No wiem.
I tak tego z sobą nie zabiorę. Wyjebane w to mam. Chciałbym mieć dużo pieniędzy. Oczywiście, każdy by chciał. Natomiast nie jest to najważniejsze. To nie jest moim priorytetem.
Do...
Przyjaciele, znajomi, miłość.
Powiedz to do kamery, kurwa. Musisz to powiedzieć i musisz to, kurwa, wstawić. <laughs>
Słyszą, kurwa, mędy, jebane. I wiecie co? Ja generalnie z praktycznego punktu widzenia pierdolę Facebooka. Bo pierdolę. No, ale tak, tak, tak to po prostu kurwa wygląda, nie?
To fajnie nawijesz.
Niestety. Pierdolcie się zajebani materialiści. Nic z was nie ma. Aha, jeszcze jedno. Powiem tak a propos mojego brata. Ma w kurwę pieniędzy, bo ma w kurwę pieniędzy. Mój ojciec, on się, ale mój brat się jeszcze nie zatracił. Mój ojciec jest totalnym skończeńcem. Totalnym, naprawdę.
Nie szaleńcem, ale skończeńcem.
Jest,
To jest różnica. A można się podnieść.
powiedzmy, no.
No właśnie.
Nie dociera do niego to, co robi, nie dociera do niego, kurwa, to, że krzywdzi własną rodzinę, własne dziecko, kłamie, robi po prostu, kurwa, wszystko, żeby od siebie odepchnąć. Tylko i wyłącznie z chęci zysku.
E, jeszcze jedno, może dodam Marcino. Przyjechał z Gorzowa tyle kilometrów, żeby, żeby, od, żeby na stare śmieci, żeby spotkać takiego typa Gargamela jak ja.
Tak, przyjechałem z Gorzowa. Na stare śmieci.
I będzie dzisiaj fajnie, i nie tylko fajnie.
No oczywiście.
Dopóki żyjemy, dopóki na wózku nie jeździmy, dopóki mamy zdrowie, tak jak Marcin wspomniał przed chwilą, będzie git. A ci, ci którzy nas y, poniżają i kuźwa z błotem mieszają, to ich sprawa.
To jest wartość. Moim jedynym kalectwem jest to, że nie mogę napić się alkoholu, ponieważ mam wszywkę, ale spokojnie, jestem, kurwa, mam coś nadźgniętego i to wystarczy. Skopcę się jak szpadel, na razie czekam, aż wejdą psychotropy, to przestanę tak pierdolić. Okej, wracamy. Daruś, a ty zaraz idziesz pracować, prawda?
No. Tak, jasne. Pod liderka kochanego.
A co tam robisz? Pięknie nawijasz makaron na uszy, prawda?
No. Tak, super.
Oczywiście. W takim razie do zobaczyska wszystkim, pozdrawiam. Hello. No.